Po południu. Rzeczy, które robimy po południu, które muszą być zrobione. Z perspektywy człowieka, który takimi rzeczami się zajmuje po pracy, w chwilach wolnych i sam przede wszystkim. Jako że zaawansowany remont salonu trwa, przyszła okazja na zmianę sprzętu audio, który służy do oglądania, codziennego oglądania telewizji, do słuchania muzyki, radia, filmów od czasu do czasu. Do tej pory <clears throat> za nagłośnienie u nas służyła wieża Yamaha Pianocraft, która z racji swojego wieku została przeniesiona do innego pokoju. A tu w związku z aranżacją, nową aranżacją ściany RTV wejdzie soundbar. Od dłuższego czasu przeglądałem oferty soundbarów, oglądałem, porównywałem ceny, chodziłem i oglądałem w sklepach RTV najróżniejsze soundbary, od bardzo tanich do horrendalnie drogich, których tak na dobrą sprawę ani ja jako zwykły użytkownik telewizji i internetu nie wykorzystam, a więc nie ma sensu płacić za nie nie wiadomo jak dużych pieniędzy. Sprzęt, który dzisiaj dokładnie przed pół godziny przyjechał, to soundbar z bezprzewodowym subwooferem. Zobaczymy, jak to będzie wszystko działać. Natomiast jest to troszkę inny soundbar niż większość tych soundbarów, które są dostępne na rynku. Jest to soundbar, który w swojej konstrukcji czy w swojej zawartości zawiera coś więcej niż tylko soundbar. Zawiera coś, co do tej pory było tylko i wyłącznie albo było w sferach naszej przyszłości. Natomiast coraz częściej i coraz bardziej popularne staje się to, że będzie to nasza teraźniejszość. Teraźniejszość, która prędzej czy później spotka wszystkich, tych, którzy chcą, czy tych, którzy nie chcą. Jest to soundbar z wbudowanym Alexa Amazon, czy Amazon Alexa. Zobaczymy, jak to będzie działać. Pomysł jest taki, żeby soundbar z Alexą spełniał dwie funkcje. Funkcję dźwięku, podbicia dźwięku oraz zarządzania wszystkimi peryferyjnymi urządzeniami, które można do Alexy podłączyć. Więc zobaczmy, jak to wygląda, jak wygląda cały sprzęt, który w tym pudełku przyszedł. Ja wiem, że to jest taki unboxing, który teraz jest modny, natomiast sam jestem ciekawy, jak to w środku wygląda. Wcześniej nie widziałem tego na żywo. Jedyne co to Jakieś tam filmiki, które można było znaleźć w sieci, pokazują ten sprzęt, a sam jestem ciekawy, jak będzie on wyglądał w rzeczywistości. Także zapraszam, zobaczymy, co z tego będzie.